Cześć, witajcie! Dzisiaj o nowościach serii Volantor. My otrzymujemy ostatnio masę pytań, gdzie preparat na adeno, na adeno u gołębi młodych. I stworzyliśmy coś naprawdę, co będzie hitem tego roku. Pojawi się już tak naprawdę pod koniec lipca, więc niedługo. I mamy bardzo, bardzo dużo rewelacyjnych opinii. Była grupa testowa, która przetestowała ten preparat i jest zadowolona. Objawy adeno u gołębi młodych ustąpiły. No i oczywiście zabezpieczamy, czyli u nas główne hasło profilaktyka. Preparat na adenowirozę jeszcze nie ma swojej konkretnej nazwy. Pojawi się ona, jak preparat pojawi się na rynku. Jest to preparat w stu procentach naturalny. Jak wiecie, przy gołębiach pocztowych czy ozdobnych przed adenowirozą możemy zabezpieczyć gołębie, szczepiąc je. Nie każdy szczepi, ale nawet jeśli ten, kto zaszczepi gołębie i pojawi się choroba, gołębie przejdą ją oczywiście delikatniej, bez jakichś cięższych objawów, co wtedy? No i wtedy pojawiamy się my i nasz nowy preparat na adeno, który skutecznie poradzi sobie z tą chorobą, no i oczywiście zabezpieczy stado, żeby adeno u młodych gołębi nam nie powróciło. Ten preparat był testowany przez wielu hodowców. Z racji tego, że większość z Was była zainteresowana zakupem tego preparatu, my przygotowaliśmy przedsprzedaż tego produktu, która naprawdę przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Za to Wam bardzo dziękujemy, że zechcieliście zakupić ten preparat i przetestować w swojej hodowli. I muszę Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Jak wiecie, my naprawdę współpracujemy z hodowcami w całej Polsce i Europie. Są z nami w stałym kontakcie, przekazują nam informacje, testując nasze preparaty. I współtwórcą preparatu na adenowirozę jest pan Zdzisław Boroński, który ma olbrzymią wiedzę i już tak naprawdę, wiedząc jaki będzie jego skład, powiedział, że będzie to hit na rynku polskim i będzie on rewelacyjnie sobie radził i ograniczał występowanie adeno u gołębi młodych. Więc on nie mylił się, po wynikach laboratoryjnych i po naszych obserwacjach wiemy, że to absolutny hit. No i czekamy na to, aż pojawi się na rynku i będziecie mogli go wdrożyć w swoich hodowlach. Osoby ciekawe składu i zainteresowane i chcące dowiedzieć się więcej na temat tego preparatu, czyli na temat dawkowania, zapraszam do kontaktu. Niebawem oczywiście pojawi się pełny opis na naszej stronie internetowej volantor kropka p l i będziemy Was informować na bieżąco na Facebooku. Zapraszam zatem do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, no i oczywiście do obserwowania Facebooka, bo już niebawem kolejne nagranie z informacją o nazwie preparatu, cenie i oczywiście konkretnym składzie. Także koniecznie klikajcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia na następnym nagraniu. Mua!